Siemaneczko moje quadowe świry, świruski. Tak sobie siedzę i przeglądam ten nasz YouTube'owy świat, quadowy świat. I tak przejrzałem kilka filmów i cały czas się zastanawiam, jaką wy macie zawsze zagwozdkę, kupując swojego pierwszego quada. Kupujecie te swoje quady, jakie by nie były, ja szanuję wszystkich, nie, nie odbierzcie tego nie wiadomo jak. Po prostu zastanawiam się jedno, ile można mieć kontentu, kupując nowego quada, gdzie na przykład kupujesz używanego quada i nie jesteś w stanie nagrywać choćby nawet tyle filmów, co wy nagrywacie z tych nowych e, quadów, jakie wy macie zawsze zagwozdki. Ech, czy rozpinać przedni stabilizator, czy, czy mieć zapięty, jak ten quad się prowadzi, czy źle się prowadzi, czy dobrze się prowadzi, czy zapiąć tylny most, czy rozpiąć tylny most, czy takie opony wibrują, e, czy nie wiem, czy coś ściąga na drodze. Pamiętajcie jedno, to jest tylko quad, to jest tylko quad, czterokołowiec do poruszania się we wszelakim terenie. Zastanawiam się cały czas, jakie wy macie problemy i zastanawiam się tylko jedno. Czy ja podjąłem dobry wybór w zakupie swojego? Myślę, że jedyną słuszną odpowiedzią będzie chyba, że tak. Kupcie sobie zawsze jeden, a porządny sprzęt i będziecie mega zadowoleni. Nigdy nie będziecie mieli wrażenia, że coś wam się psuje, czy wam się coś nie psuje, czy coś was ściąga, czy was nie ściąga. Po prostu kupcie raz, a porządnie i będziecie mieli z głowy. To to taki króciutki film, nie odbierzcie tego źle. Trzymajcie się, do następnego. Hej, a ja teraz zostawiam was na chwilę z moim quadem.